Józef Ignacy Kraszewski, Stanisław Jachowicz. Bajki i powiastki. Stanisław Jachowicz, Emilka. Dobry przykład jest lepszy niż napomnień krocie. Emilka przy szlachetnych uczuć swej prostocie w całym blasku chlubnymi przymioty jaśniała. A dlaczego? Bo piękny przykład wkoło miała. Słuchajcie, jak jej mama raz z nią postąpiła. Emilka szła na wieczór. Tak się wystroiła, jak gdyby na bal wielki. Nic nie mówi mama, lecz bardzo skromnie ubiera się sama. Nie trzeba było więcej. Domyślna dziecina odmienia strój, czem prędzej błyskotki odpina, i za chwilkę skromnie ubraną ujrzano Emilkę. Tym sposobem Emilka serce ukształcała. Nie lękała się groźby, kary nie czekała. Każdy za wzór wystawił tę dziecinę lubą. Była płci swej zaletą i rodziny chlubą. Hejlisku, czytał tata Mariusz, Czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia!